Trzeba światło zapalić. Już suchy.
No, ładnie.
Znaczy suchy, ale taki jeszcze, wiesz, jeszcze musi postać.
Ładnie wygląda, nie?
Tyle, że się nie klei, ale jeszcze musi się utwardzić.
A te butniki jak wyszły z tym pachnowaniem?
No,
O, będziemy ten, bo będziemy robić, nie?
tam będziemy robić uchwyt na ten komin, no. Dopiero będzie efekt, jak przyjdą, wiesz, koła i pozost- jak wszystko, no.
No wszystko, nie?
Całą noc padał deszcz. Wjeżdżamy kombajnami na halę. Będziemy rozbierali zbiornik. Tutaj jest do, do złożenia przód. Tu czekam na jedną tuleję, może wkrótce przyjdzie. Ale myślę, że z przodem to ruszymy dzisiaj. Nie może się zmieścić. Jakoś wiesz. Szykuję elementy, żeby zawieźć do malowania proszkowego. Tutaj pospawałem. Było pęknięte. Z tej strony zostawiłem spoinę, tutaj zeszlifowałem. Teraz tutaj musimy zaspawać tą dziurę. Tutaj Rosja szykuje wszystkie takie drobne elementy, które zawieziemy. Trzeba je poprostować, poprzeglądać, czy wszystko jest w całości i to wszystko pójdzie do proszku.
Wyciągamy kanał. Cały kanał wyciągamy, bo będziemy przerabiali. Będziemy go poszerzali na sto siedemdziesiąt, bo teraz jest na sto pięćdziesiąt. I jak tam idzie, Kuba? W całości go wyjmiemy, tak?
No. No tak. Tutaj wyjmę te dwie śruby i z tamtej strony dwie. No i tam trzeba odkręcić z wieszaka.
Tak.
Z tego wieszaka i z tego i będzie wyjęte.
No.
Albo te trzy śruby, co idą przy tym, lepiej by było nawet.
Tu?
No.
Tak, można te, te odkręcić. No i to później się wyciągnie. Z tego co patrzyłem, to tutaj trzeba będzie to przerobić, odciąć tu, przespawać tutaj. Wiadomo, wszystkie poprzeczki szersze. Yy, tu z tego miejsca przychodzi tutaj, tą blachę wyrzucamy. I trzeba będzie zrobić wpusty w innym miejscu na tych wałach napędowych, żeby koła były w innym miejscu. No i powinno być dobrze. A bębny się tu przesunie na tym. Z siedemdziesięciu pięciu na dziewięćdziesiąt, nie?
No. Ale to też będzie musiało być szersze chyba.
Nie, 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 to zostaje. O to chodzi, że to wszystko zostaje. Nawet tabelka zostaje. Tylko to się zmienia, nie?
No.
Ale to sobie ogarniemy. A najlepiej byłoby pojechać, kurczę, do kolegi, zobaczyć ile on ma, to by mógł to już przerobić przed tym, jak taśma przyjdzie, nie? Jakby zmierzył ile ma kanał, dokładnie, wiesz, tutaj w tym miejscu, ile to wyciąć i już.
No tak.
To chwilę zejdzie, nie? Bo taśma to ze trzy tygodnie będziemy czekali na pewno.
No tak.
No.
Ma ktoś to taki?
Yy, właśnie, tak, no. Pod Wilczu.
No. Pojechać zobaczyć. Tak naprawdę to tylko zmierzyć wymiar i jest.
No. Zmierzyć i sobie zrobimy na wzór, nie? Wziąć kartkę, wszystko sobie popisać, tak trzeba będzie zrobić. No i będzie działać, nie? Te koła zamówiłem dwa. A, a z czterech najwyżej się jakoś, wiesz... Yy, w sezonie się wymieni najwyżej, będzie dziura, nie? No bo one w cholerę drogie są te koła. Żeby wszystkie wymienić. A to jak na jeden sezon może, czy... Różnie to jest, nie?
Pięć.
Jeden sezon.
A po to żeście zdjęli, tak już?
Taśma da.
Taśma zdjęta jest od podłogi.
Jeden sezon.
A plandeki trzeba ogarnąć, jakby plandeki ogarnął.
Pamiętaj, że u mnie idzie jedna krótsza, nie? Jest taka krótka.
No to trzeba będzie spisać, nie? Wszystko.
Jeden sezon.
A, a mocowań nie pisałeś tam, nie?
Michałek będzie...
Na kartce.
Nie.
To też będzie trzeba zobaczyć, jaka jest różnica.
No
Ładujemy elementy do malowania proszkowego. Chłopaki ściągają w końcu koła bliźniaki z Silvera. Jeszcze nie został nawet umyty po odkamienianiu. Tutaj Rosja wyciąga wtryskiwacze z siedemdziesiąt dwa dziesięć. Bo mamy jakiś taki problem, że jak jest zimny, to kopci i tak puka dziwnie. I w sumie ciągnik już praktycznie jest sprzedany. Ale jeszcze no nie, nie dam takiego ciągnika, który mnie niepokoi.
Ten piąty jest, nie wiem.
Jeszcze musimy zobaczyć wtryski jak... Co?
Ten piąty jest taki...
Jaki?
Rusza się. Nie leci, ale się rusza. Wszystkie siedzą sztywno, a ten piąty się rusza, nie?
Ale, ale ty to wyciągniesz, zobaczymy na próbniku. Ale mówisz, że co, byłby przedmóg przez ten?
Ja ich jeszcze nie popuściłem, rurki odkręciłem, nie? Ale no tu nie widać, żeby leciało. Sucho było, nie? Tylko że...
Nie, trochę się tutaj chyba pociło, mi się wydaje. No nie wiem, zobaczymy, trzeba wyjąć wszystkie, sprawdzimy. Jeżeli to nie jest to, to jest podejrzenie głowicy albo wałka rozrządu.
Co mam ci tam pomóc?
No musimy tą maskę załadować, nie? Bo jadę zawieźć to. A tu chłopaki co?
Skrzynkę też narzędziową wrzuciłem. Do proszkowego. No co, wszystko będzie, skrzynka to gotowa?
No dobrze. To wyjęli. Tutaj jeszcze tylko trzeba zrobić hydraulikę. Podnośnik jest naprawiony. Ledy ma zamontowane nowe. Jeszcze klient chce, żeby felgi pomalować, ale nie wiem, czy damy radę, kurczę.
Widział już.
Co? No i schodek trzeba przykręcić.
Gdzie a jest? Czy tam już gdzieś?
No nie, ale trzeba coś dorobić. Schodek mamy, tylko trzeba płaskownika będzie dorobić, nie?
No to mam tu dorabiać schodek później, czy mam chodzicę wyciągnąć?
No chyba chłodnicę.
Ja chodzicę tym kurwa telefon. Dobra.
No, ale tam będzie szybka naprawa, to możesz nawet go tu rozgrzebać, bo chłodnica jest zamówiona, bo to od razu się zrobi. I tak tutaj to wygląda, wyjęte wszystko. Czyli te blachy trzeba wyrzucić i te koła porozsuwać. Pewnie trzeba będzie zrobić wpusty na wałkach.
Babki tak trzeba wyciągnąć.
No trzeba wyciągnąć wałki, no. Żeby to wszystko porozsuwać, nie?
No bo jak
I te blachy się wyrzuca. Wtedy jest szerszy kanał. Pewnie coś jeszcze wyjdzie, nie? Do przeróbki, ale...
Idziemy, chodź na tą maskę.
Co?
To pobranie jest? Pobranie, no. Patrz to za pobranie.
A mierzyłeś naklejkę?
Nie, naklejka jest zmierzona, wszystko zmiarowane.
Mogę jechać tam pod ten?
Tak.
I ją...
No nie można też pogiąć, kurwa.
Patrz, trzeba ustawić.
Nie będzie się klepało, nie?
Nie no, tam we dwóch musicie z tamtej strony, a jeden tu. Połóż ją najpierw na siebie.
Najpierw ją stawiamy tak, jak powinna być.
No tak jak będzie tak
Kubuś, w ładowarce masz nową szybę zamontowaną. Wszystko przejrzane, zrobione.
No nie wszystko, nie wszystko. Ja już wszystko wiem.
Ale klimę nie robiliśmy, bo dla
Wiatraczek masz.
No.
twojego zdrowia.
Jak?
Dawaj do góry.
Widzisz, ja dopiero wróciłem z L cztery, to wiesz.
Tak?
A tu już każą dźwigać.
Dobra, idziemy pomału.
Tu coś podłóżmy może, nie?
Dobra.
Chociaż się oprze?
Y, jakąś deskę tam?
Nie no, nie połóżcie tam.
Nie. O nie, oprze, opuść, opuść, będzie dobrze chyba. Teraz to wiesz, przed malowaniem to jeszcze te.
Weź Kubuś trzymaj tam, bo łata chcę wyłożyć.
No.
No,
Czekaj, przytrzymaj.
na zamkach się nie opiera?
Najgorzej te rogi.
Kurde, to będzie widać troszkę tutaj, co? To się pozaginają?
A jakbyśmy włożyli między ten? A, bo tu weszedł między.
Tam coś by było, jak chcesz tak, to musisz tam
Tu
To deskę.
położyć.
podłożyć kantówkę, żeby tu może, albo tu, żeby leżała.
Dokładnie. Tylko te blachy weź wziął.
A to właśnie, na jedną można to położyć, też nie kupię. Tylko do góry.
Kubuś przesuń. Nie tam, za mocno.
Na róg nie, tutaj, żeby nie zagięło rogu.
Dobra, i teraz tą stronę.
Dobra, daleko z tym nie jadę.
Dobra, dobra, dobra. Gitara.
Zapakowane wszystko.
Czekaj, drobne elementy jeszcze do środka musisz wziąć skrzynkę.
Dobra.
A tam gdzie trzeba
Ciekawe, czy nam to będą chcieli zrobić, bo to dosyć grube jest.
Coś tu przypinamy pasem, czy nie? Czy tak sobie jedziesz?
O, jesteśmy w tartaku, właśnie wyjeżdżamy. Mamy tam łaty i deski. I wracamy. To na powrocie zrobiliśmy, jak byliśmy zawieźć do proszkowego malowania elementy. Kuba, stój, deski wypadły!
Gdzie ci deski popadły?
Trzymają się?
Trzymają jeszcze.
Jesteśmy na miejscu. Deski szalunkowe i trochę łat tutaj mamy. Tyle tutaj się dzieje, że Rosja wyciągnął wtryskiwacze. Wyciągnąłeś, Rosja? Gdzie je położyłeś? Gdzie masz to? Nie pomieszałeś? Tutaj wymiana chłodnicy. W dawcy.
Tak. Nam się da bez tego.
Bez czego?
Że do góry, ale się nie da.
No. Sprawdzam wtryskiwacze i nie jest za ciekawie z nimi. Praktycznie wszystkie leją. Jedne bardziej, drugie mniej. Pierwszy chyba był najgorszy. Ciśnienie wtrysku obniżone. Czyli najprawdopodobniej podejrzewam, że tamta pompa jest do wymiany. Mam tutaj pompę, którą wyjęliśmy z dziesiątki.
Założę tą pompę, bo ta pompa jest sprawdzona i ona jest pewna. Ciągnik jak do nas przyjechał, to bardzo mocno kopcił. Wymieniliśmy wtryskiwacze, polepszyło mu się to. I po chwili znowu mamy to samo, czyli mi się wydaje, coś jest z tą pompą, że ona może opiłkuje czy coś takiego. Że tak się stało. O ile u nas popracował na odkamienianiu i te wtryski siadły. A widać, że pompa też była wykręcana, także wymienimy tą pompę i wymienimy końcówki i będzie wszystko ok. Bo już nie wymieniam samych końcówek na tej samej pompie, bo to raczej nie ma sensu. Tak to wygląda. Mamy wyciągniętą tą chłodnicę. To gdzie ona ciekła, Rosja? Teraz nie wiadomo, gdzieś tutaj pokazywali wtedy nam, że gdzieś tutaj ona ciekła. Teraz przyniesiemy nową, się założy. I mamy nówkę tutaj. Dasz radę sam?
Nie wiem, zobaczymy. Na podstawę.
Jest, elegancko. To samo?
Takie szpilki są.
Szpilki są, tak. Bo te starsze są metalowe, nie? A te nowsze są właśnie ten. Z tego. Mają tą górę z plastiku. To samo jest.
No tak.
Elegancko.
Nie wiem, czy to się wykręci się.
Bo się jakoś wykręci coś.
Chyba nic, no.
To trzeba przezbroić ją całą, nie? Chłopaki tutaj ogarniają tą chłodnicę i siłowniki skrętu, bo to były takie założone tymczasowo na uruchomienie i teraz trzeba zamienić na porządne siłowniki. A ja tutaj ogarniam tą oś od Czecha, wyciągam bieżnie łożysk czopów z zwrotnicy. Tu już pospawałem, wyciągam, obracam na drugą stronę, robię drugą stronę. Tulejki są już nabite, w sumie wspornik już też mamy gotowy i sworzeń. Tylko kwestia złożenia i wyregulowania podkładkami luzu osiowego. Ale najpierw sobie to ogarnę i będziemy mogli złożyć wspornik, założyć mechanizm różnicowy. No i w ten sposób mi delikatnie wychodzi. A przy końcówce się zacięła. Musiało zukosować.
Kurczę. Jest. Teraz druga strona. Muszę wziąć tutaj, tak podważyć. Zaraz wezmę tą. Tu nabijamy kamienie. Już z jednej strony mam nabite. Teraz druga strona, tak to wygląda. Jest taka miseczka. I tak. Jak tam Rosja? Pasuje wszystko?
Prawie.
Gwinty poprawiasz, ale tak, bo w tej były calowe, a w tym zamienniku już są metryczne. Także trzeba było śruby inne wziąć. I jak ten rozsiewacz? A wałek to jest na hydraulikę czy na wałek? Na hydraulikę?
Tak, lecę.
A, a ja już się bałem, że wiesz co?
A gdzie jest? Bye.
Już się bałem, że trzeba będzie wałek, bo tu jest na tysiąc obrotów, nie?
Nie, tylko tu złączkę trzeba wymienić tą. O tą.
Sygnałową?
No bo oni mają taką na płasko.
A, suchocinającą.
No. To dobra, chodź, chodź, chodź.
A nie uruchomiłeś go?
No ja. To...
Nie ma jak, pod, nie ma jak podłączyć?
To muszę podłączyć tu, tak? Przejściówkę, tak?
A to wziąłeś od cesarki, tak?
No.
No.
No dobra, to czekaj, to jest to.
Choć tutaj pewnie w tym ciągniku jest ta nowsza wiązka, tylko że ona gdzieś tam jest połączona. Trzeba byłoby odszukać, bo to jest okrągła, nie? Od tego.
No. W tym ciągniku.
No ale zobacz, tak jak w sadzarce mamy.
No ale jeszcze musimy podpiąć to pod nawigację.
To żeby tu nie porysować.
Nie porysuję. Położyłem przed chwilą. Tu jeszcze ten. A to pod nawigację musimy podpiąć to.
Tak?
No.
A da się?
No, no nie wiem, jak to zrobić.
Jakoś uruchomimy. Wziąłeś na tamten łącznik hydrauliczny.
Tak. Dobra, i teraz powinno to trybić. Czekaj.
A musi być nawigacja? Nie można bez nawigacji siać? Nic nie mówił?
Nie wiem. No bo oni mają też tą z C H C N, nie?
Tak.
No to mówi, że mu wszystko działa.
A, działała, tak? To będziemy dzwonili do Przemka, to nam powie. Do tego, nie do Przemka, tylko do
O, działa. Trybi.
Darka.
No tu jest jakiś ten. Y... O, tu jest, nie? G P S. I tu trzeba podpiąć pod... pod nawigację.
A kabel nie dał? Czy dał?
No nie. Może mamy tam w tych kablach od nawigacji.
No trzeba zobaczyć. A musisz kulkę wziąć, przyczepić.
No wiem, tutaj muszę zaraz czekaj.
Tam jest ta kulka, gdzieś widziałem ją ostatnio.
Co tu włączyć w ogóle?
No. Ile tu wchodzi, mówił?
Dwie pół tony.
Dwie pół tony?
Tak.
No to powinien dźwigać bez problemu.
Elegancka maszyna. I nabijam kolejny kamień. To smaruję na taki środek do połączeń cylindrycznych. To będzie chyba już czwarty most, który tak przerobiłem. I to równo. Dobra. I została nam jeszcze jedna strona. Tu weszło idealnie, bo tamto, tamto gniazdo już było trochę chyba gdzieś jakaś rysa musiała być, bo tu weszło idealnie.
Dokładnie, tu mi zmniejszy
No i ten sposób to już mamy naprawione. Teraz włożymy mechanizm różnicowy, albo najpierw wspornik może założymy. Wspornik może założymy, a później mechanizm. Albo nie, najpierw może mechanizm, później wspornik. Pomyślimy jeszcze. I będzie można go zamontować do ciągnika, dopiero zwolnicę złożymy na ciągniku. Będzie lżejszy, bo tam trzeba wspornik w ramę wsunąć, bo tam jest nie zdjęta chłodnica ani nic. To będzie ta. Musimy kabel puścić od anteny, żeby wziąć sygnał do Amatrona, do rozsiewacza. I to będzie to. Na dziewięćdziesiąt procent. Dobrze, że chłopaki mi zostawili te kable. To jest to. No i mamy podpięty kabel, puściliśmy przez szybę. Teraz stąd zejść. Dobra.
Nie liczy hektarów, nie będzie liczył podczas jazdy po drodze hektarów.
Mamy to podpięte już. Podpinamy tą y, teraz wiązkę pod tego Amatrona. Już pod antenę podpiąłem. Podpiąłem.
Pod złącze, pod C trzeba podpiąć do Amatrona.
Jakie?
Masz tam C?
C. Pod C złącze, pod G P S-a, złącze C w Amatronie.
To chyba tylko jedno jest.
No to tak, no piszę G P S.
No.
To podpinam. No mam, podpięty.
Moment. Kabel ładnie ułożyć, jest czas.
O, to nie teraz.
To tylko na chwilę potrzebujemy nawóz rozsiać, później to...
No, trzysta hektarów.
Dobra, później się to trybką jebnie.
Okej, dobra.
No tak, żeby tylko się uruchomiło.
A to? Nie, nie.
E, teraz tam w Amatronie zajrzyjcie w ustawieniach, jakie tam jest prędkość transmisji ustawiona.
Ustawienia podstawowe?
No tak, to nie ma.
E, tam musi być e, albo dziewiętnaście dwieście w G P S-ie,
No dawaj to.
Tu nie ma nic.
albo pięćdziesiąt siedem sześćset w Amatronie.
Tu chyba nie to. Czekaj, to trzeba znaleźć. A, G P S-ie, tak?
Tak, no, ustawienia.
pięćdziesiąt siedem sześćset jest.
Okej, dobra.
Teraz chłopaki zdalnie się połączyli i nam tutaj wszystko ustawiają. Jest łatwiej.
Siadasz?
Nie, ja sobie będę stał. Tylko się musicie pośpieszyć, bo jest osiem procent baterii w kamerze.
Mhm, to już się spieszymy.
Ja ustawiłbyś to sam w życiu, nie?
Za rzadko to się robi u nas.
Byś siedział w tym cały czas.
Darek już to wierszem mówi w nocy. Okej, na Amatronie powinien być już sygnał.
Jest gościu. Powrócił. No, mam coś.
R T K fix powinno pisać.
R T K pisze samo.
To jeszcze sprawdź wybór anteny, czy tam jest A sto, jaka jest wybrana antena, czy, czy wyjście standard.
Wejście odbiornika?
Yy, od, no, odbiornik G P S, czy jaki jest wybrany, antena, typ anteny.
G P S? No G P S. Pisze N M A zero jeden osiem trzy.
N M A.
A to, to tak musi być, a to jeszcze musi być jeszcze jedno ustawienie, jaka e, typ anteny jest tam e, przewidziany.
To tu nie ma nic, nie?
A G Star albo A sto.
No, wybierz na to.
Informacja? G P S? Nie, tu nie ma nic. Jest jakoś R T K fix, nie? Pisze.
No.
A, jest fix? Dobrze, no to jest wszystko ok.
R T K fix jest.
No dobra. I co dalej?
Jeszcze tutaj tylko, tylko zrobię jeszcze jedną aktualizację.
Tu?
Jest wyższa, najwyższa wersja, dobrze, jeszcze tu podejrzę.
I co, teraz objedziemy w koło pole, tak? I on będzie sam sobie rozłączał.
Tak sam będzie wyłączał.
No dobra, tylko musimy chyba traktor jeszcze zmienić, bo tu...
Dobra, jest ok.
No to zaraz się dojdzie do tego, nie?
Traktor? Nie.
No bo tu pisze masy i znak zapytania.
A.
Tu sprawdź.
I teraz nie wiem, czy tu by trzeba było wpisać...
A czemu?
Jak to ustawić w ogóle? Czekaj, tu?
Czemu to?
Tu.
Tu może parametry ciągnika trzeba wpisać pewnie.
E, co tam?
Urządzenie maszyn.
Położenie anteny, no. W, w Amatronie trzeba wpisać, gdzie jest antena położona na ciągniku.
Czekaj, bo się zaciął.
Aha.
Już to otwieram.
Zaciął się. No tu.
Kubuś, skocz po mój telefon, tam jest chyba na spawarce. Bo mi się bateria kończy w kamerze.
Telefon jest tu.
A dobra, Kuba! Tu jest telefon, bo gadamy przez telefon. Dobra.
Okej, odległość do tylnej osi metr dziewiętnaście. Trzeba wpisać w Amatronie, że jest przed osią metr dziewiętnaście.
Gdzie to zrobić?
Masz tu ładowarkę?
No.
Tam, gdzie mamy w Amatronie ciągnik
Czekaj chwila. Ładowarkę wyciągnę.
i powinno być położenie anteny względem osi. Też taki rysuneczek ciągnika i...
To mamy to tutaj.
Czekaj, to było, gdzie to było?
Tylko tu musisz znaleźć.
Ciągnik to było tu, nie? Tu. Ciągniki, tak?
No tak, no i dopisać tam ciągnik na przykład tego Silvera, dopisać, że Magnum Silver i wpisać położenie
O, nie ma prądu.
Gdzie?
anteny metr dziewiętnaście przed osią z przodu.
Silver. Czekaj. Aktywuje mi urządzenie.
Tak, i to trzeba sparować już wtedy, że to połączyć z maszyną.
No dobra, to mam to Magnum Silver i tu mam prędkość i jak to zrobić teraz? Ten radar, ta?
Nie, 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 tam nie przestawiaj. Prędkość nie, że z radaru, prędkość G P S-u musi brać.
A...
Sebastian, połącz się WhatsAppem na wideo, będzie łatwiej.
O, dobra. Tak zrobimy.
No.
Coś tu siadaj tu.
No jesteśmy, teraz yy, czekaj, ja muszę kamerę obrócić.
Dobrze. Obróć, obróć kamerę.
Jak to się obracało?
I tu.
O. Teraz widzisz?
Widzę, widzę, tylko poczekaj chwilkę, Darek wróci.
Nie, teraz rysunek tam jakiś jest, a czego dotyczy geometrii?
Tu? Jest, no.
O, o, tak. I teraz y, położenie B. Musimy wpisać, że jest metr dziewiętnaście B.
To czekaj, to będzie...
sto dziewiętnaście.
To według tego tutaj, tak jak tu na to jest.
sto dziewiętnaście centymetrów, tak jest.
Tak.
Dobra, mam.
Czyli, że jest przed osią. A C jest teraz, by trzeba zmierzyć od osi do punktu zaczepienia. Ile mamy tam?
Rozsiewacza. No to ile tam jest yy, do punktu?
Metr dwadzieścia gdzieś około może być długość cięgien.
No to wpisz.
Mam.
I A to mamy środek, czyli zero, jest ok.
Dobra, to tutaj X chyba, bo tu nie ma jak potwierdzić.
Potwierdzamy.
No jest.
Prędkość yy, koła, dobra, G P S. No i można ruszyć i zobaczyć, czy tą prędkość będzie pokazywał.
Pokazuję.
Pokazuję, no.
Wszystko gra. Powinno chodzić.
To wszystko?
Tak, wszystko.
Teraz powinno nam działać, tak?
Tak, rozpoczynacie zadanie na Matronie i objazd w koło zamaluje i później doje, jak będzie dojeżdżać do poprzecznika, będzie rozłączał sekcję.
Dobra, to jutro będziemy to robić od rana.
No.
Okej.
Dobra.
No, dzięki za pomoc.
No, na razie.
No dzięki, hej.
No, na razie. Wszystko połączone, kurczę, bez problemu. No, i teraz będziemy tylko jeździć i dosypywać te nawóz do rozsiewacza.
Tak, nawóz, no. I to się człowiek nauczy.